Cześć kochani, mam nadzieję, że jesteście zdrowi. Wiecie, jaka pora roku się zaczęła? Hmm? No kto z was wie, chyba dobrze słyszę. Wio... Wiosna, bardzo dobrze. Słuchajcie, w ramach wiosennego spaceru wybrałam się w pewne miejsce. Mam dla was niespodziankę. Zobaczcie, co znalazłam. Oto zagadka dla was. Jak nazywa się roślina, która znajduje się obok mnie? Popatrzcie. Mam dla was podpowiedź. Wybrałam się do rezerwatu Śnieżycowy Jar.
Czekam na wasze odpowiedzi. Pa!